Powiem Ci, że jestem pod wrażeniem tego, jak Konfederacja, a zwłaszcza Sławomir Mentzen, wychowali sobie wyborców. Chociaż tutaj bardziej adekwatnym słowem byłoby chyba wytresowali. I to już mnie w sumie przeraża, że można takie coś zrobić z człowiekiem. O co chodzi? Jeśli oglądałeś ten mój vlog na kanale YouTube wideoprezentację, to wiesz, że Sławomir Mentzen spotkał się z panem prezydentem Dudą po to, żeby omówić, jak będzie wyglądała prezydentura Sławomira Mentzena po tym, jak on wygra wybory. I Sławomir Mentzen oświadczył, że on chce, żeby jego prezydentura Sławomira Mentzena była kontynuacją prezydenta Andrzeja Dudy. Mało tego, Sławomir Mentzen publicznie powiedział na konferencji prasowej, że on chce, żeby jego polityka jako prezydenta Sławomira Mentzena nie za bardzo się różniła od prezydentury Andrzeja Dudy. Czyli zrobił coś, po czym klasyczny wyborca Konfederacji poczuł się, jakby mu ktoś mokrą szmatą uderzył w twarz. Grzegorz Braun skomentował to następująco.
Dziś nie ma Konfederacji, jest neokonfederacja, jest projekt wrogo przejęty i sprowadzony do rowu, żeby nie powiedzieć do bagna.
No i wiecie, w tym konkretnym przypadku nie można nie przyznać racji Grzegorzowi Braunowi, bo cała Konfederacja, jak i Sławomir Mentzen, pozycjonowała się jako partia antyestablishmentowa. Oni mieli takie fajne hasła jak oderwać świnię od koryta, czy też wywrócić ten stolik. A teraz Sławomir Mentzen brata się z Andrzejem Dudą, symbolem ucisku covidowego, i mówi, że on to chce kontynuować politykę tego Dudy i ta jego polityka jako Mentzena ma się no nie za bardzo różnić od polityki Andrzeja Dudy. Czyli Sławomir Mentzen już nie tylko nie chce wywracać stolika, już nie tylko się do tego stolika chce przysiąść, ale również oświadcza, że on zadba o to, żeby atmosfera przy tym stoliku no nie za bardzo się popsuła, żeby tam wszystko było jak po staremu. I wiecie, to jest antyestablishmentowy, antysystemowy kandydat. Tak, jasne. No i jak na to reagują wyborcy Konfederacji, którzy ewidentnie mają w tym momencie szok i dysonans poznawczy? Duża część wyborców Konfederacji rzeczywiście otwiera oczy ze zdumieniem i zaczyna myśleć. I dla tych wielki, gigantyczny szacunek. Wiem, że to nie jest dla was łatwe, ale super, że wam się udaje. Życzę wam powodzenia. Natomiast duża część wyborców Konfederacji, no dosłownie jakby byli wytresowani, szuka gdzie tylko może wytłumaczenia, że Sławek wcale nie zrobił tego, co zrobił, czyli że zdradził wszystkie ideały Konfederacji. Otóż Według najpopularniejszego komentarza, który w tym momencie jest kolportowany przez wyborców Konfederacji, Sławomir Mentzen wszystkich oszukał. Ale nie wyborców Konfederacji, tylko wyborców PiSu. Mówiąc krótko, Sławomir Mentzen według tych ludzi specjalnie tak mówi, żeby się podlizać wyborcom PiSu, żeby wyborcy PiSu zagłosowali na Mentzena, a jak już Mentzen zostanie prezydentem, to powiem zyk, zyk, marchewka, oszukałem was, wcale nie będę kontynuował polityki Dudy, wcale nie będzie tak, że moja polityka jako prezydenta Mentzena będzie bardzo, bardzo podobna do polityki Dudy, haha, wystryknąłem was na Dudka, jesteście idiotami. No, powiem szczerze, że jest to bardzo, bym powiedział, nielogiczna teoria konspiracyjna. Już pomijając fakt, że wyborcy Konfederacji w tym momencie w sposób oczywisty idą w spiskowe teorie, no bo dlaczego niby zakładają, że ich kandydat tu kłamie, a gdzie indziej mówi prawdę? I dlaczego to akurat kogoś ma oszukiwać, a nie ich oszukuje? Politycy zwykle oszukują swój własny elektorat, a nie cudzy. No ale okej, załóżmy, że rzeczywiście politycy PiS, wyborcy PiSu to kretyni i oni się dadzą tak łatwo Sławomirowi Mentzenowi oszukać. No ale w tym wypadku za bandę idiotów trzeba by uznać również pisowców ze szczególnym uwzględnieniem pana prezydenta Dudy, który jakoś by się w żaden sposób nie zabezpieczył przed zdradą Sławomira Mentzena. To jest bardzo ciekawe, że wyborcy Konfederacji widzą idiotów wszędzie. Tylko, drodzy państwo, nie w lustrze. A o co chodzi dokładnie, no to zapraszam na mój kanał YouTube wideoprezentację, gdzie miniaturka do materiału wygląda tak, a tytuł materiału brzmi: sam to powiedział, Mentzen dał Braunowi poważny argument, Duda tego chciał. Znak zapytania. By znaleźć ten vlog, wejdź na stronę główną kanału YouTube wideoprezentację i zajrzyj do zakładki wideo. Zostaw też subskrypcję tutaj i na YouTubie, to Ci się na pewno przyda, chociaż ważne jest, żebyś regularnie wchodził na stronę główną YouTube wideoprezentację i przeglądał w zakładce wideo, czy nie ma czasem nowych filmów, bo YouTube często nie przysyła powiadomień o moich materiałach. Pozdrawiam, do zobaczenia. Pa!